Dobra. To najlepiej jedną buduj, bo jak mi nie wyjdzie.
O, tak, przyleciał i go zaciupałem siekierą. Czaisz?
Tak.
<laughs> Podleciał mi pod kosę.
No nie wiem, nie wiem.
A tu, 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 tu? Co to jest? E, pniak, myślałem, że jakieś nowe zwierzę. Nowy Pokémon.
Pałki.
W nas tego, co się orientuje.
Ty, po drzewach biega teraz, zobacz, widzisz?
Gdzie?
O tu na drzewo, na to drzewo las na górze jest. Tego też nie było.
Serio?
No serio jest na górze.
Ale widzisz go?
No, nade mną.
Widzę go. Bez kitu.
Dobre jaja, nie?
Ścinamy drzewo. <laughs>
Dawaj. <laughs>
Ścinaj, ja będę patrzył, czy leci, okej?
Dobra.
Okej, niczym dotarliśmy do obozu, już jest e, wschód słońca.
W obozie się świeci. Oczywiście ognisko cały czas.
Słońce wschodzi szybko jak...
Zjeść.
Nie wiem co. Eee, zapiszemy...
No i co?
Z... <laughs> Zapisz... Zapiszemy grę i idziemy y, do tych patyków.
Muszę ugotować sobie tego żołędzia.
Ja też. A co to kliknąłem? Co to się stało?
Ty, ja też T i C mamy, ale jaja.
O, super.
Zapis.
Domerek, ty coś już postawisz, to jest <laughs> geniusz budowniczy. Ty no po... postaw jeszcze jedno ognisko.
Nie, da się. Da się, tylko tak boczkiem musisz.
No nie wierzę. Wiecie? I mnie też.
Tęcza jest bardzo ładna, to trzeba zobaczyć.
A gdzie masz tańcza?
No nie wiem przeważnie.
A, tu. <laughs> No tak.
Lina, dwie.
Poważnie?
Ja tu mam wodę.
Ty, ja tu coś mam. Jakiś koleś jest tutaj przywiązany do czegoś.
A wiesz, że już stąd nie wyjdę na bank.
Oh my god. Ty, tutaj są trupy. Pod, podwie, podwieszone pod ten.
Ile tu ludzi biega?
Pod sufit.
A.
Jaki wał.
To jeszcze... Ty, w wodzie pływam? Obczaj. Idę po trawie, a mi się...
Czekaj, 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 czekaj. Już tam biegnę.
To już pływam w wodzie. Widzisz tu wodę jakoś?
Eee...
Nie?
What the fuck. Ja też pływam. Jaka nabita.
A tu ptak leci w wodzie.
<laughs> Gdzie? <laughs> Kosz.
Ja pierdolę.
Bez kitu. Chodź zobaczymy, gdzie się płynie.
<laughs>
Ale domer sobie plumkasz.
<laughs> Ty też sobie latasz w powietrzu. Żeby... O, i ptaki pod nami. Nie, ogólnie gra nie jest zbugowana.
Nie, nie, nie. Po co chodzić, skoro można latać?
<laughs>
Marihuanem?
Marihuana?
Komu to potrzebne? <laughs> Kupcie, kupcie do Forest.
O, dobra, zobacz, znaleźliśmy obóz.
Styknie.